Cześć, witam Was. Nie było mnie trochę czasu, a nawet trochę długo, ale dzisiaj nie spotykam się z Wami dlatego, że przygotowałem Wam analizę, tak jak byliście do tego przyzwyczajeni w niemalże każdą środę przez ostatnie 4 lata, a z niektórymi nawet 5 lat, ponieważ w październiku, dokładnie w październiku minęło 5 lat, odkąd zacząłem publicznie prezentować swoje analizy. I cieszę się, bo na pewno wiem, że jest tutaj trochę osób, które są od tamtej pory cały czas obok mnie. Ale do rzeczy. Słuchajcie, spotykam się dzisiaj z Wami nie dlatego, że chciałbym przedstawić Wam analizy, choć muszę przyznać, że chyba kiedy ostatnio się widzieliśmy przed moją przerwą, mówiłem coś o tym, że Bitcoin wzrośnie i że go kupuję. I zdaje się, że chyba plus 30% to w spocie to całkiem niezły wynik w tym czasie, a nie minęły nawet 3 miesiące. Mówiłem też coś o cenach nieruchomości, które były naprawdę wysokie i o tym, że spodziewam się zatrzymania wzrostu cen, a nawet ich korekty. Ta korekta również obowiązuje. Ale to tylko nieistotne fakty w tej chwili. Istotne fakty są takie, że całe te 5 lat to okres, w którym przyjąłem w tej pracy tak dużą dawkę bodźców związanych ze stresem, który wynikał wprost z odpowiedzialności za to, żeby te analizy, które Wam prezentuję, były jak najbardziej udane. <clears throat> Przy okazji gdzieś tam, choć tego już nie było od dawna, ale przy okazji jakieś hejterskie sformułowania, które kiedyś się pojawiały, w ostatnim czasie praktycznie w ogóle, ale jeszcze gdzieś tam na początku takie funkcjonowały, okazały się być no dość nieprzyjemne w skutkach. Do tego stopnia nieprzyjemne, że być może zauważyliście po mnie obniżenie mojej kondycji, skuteczności, które już funkcjonuje od niemalże półtora roku. Tak, od półtora roku okazuje się, że <clears throat> walczę z nawracającymi zawrotami głowy, które, no słuchajcie, nie pozwalają mi efektywnie i wydajnie walczyć z rynkami. Dlatego będę chciał prosić Was o jeszcze chwilę cierpliwości dla mnie, dlatego że Dlatego, że po prostu idę sobie na zwolnienie na L4. Tak, idę na zwolnienie na L4, tak jak powinien zrobić każdy chory człowiek, który nie jest w stanie wykonywać swojej pracy. Ja również nie jestem w stanie wykonywać skutecznie swojej pracy. No niestety moja praca wygląda tak, że ta skuteczność jest wymagana. Tutaj nie wystarczy przyjść i improwizować. Tu trzeba mieć skuteczność. <clears throat> Na szczęście nie zostawiam Was samych, zostawiam Was z gronem moich najlepszych współpracowników, z elitą, z ludźmi, którzy tak dobrze zapanowali nad wykresem, że dzisiaj to ja mógłbym się uczyć od nich, choć tak naprawdę to oni uczyli się ode mnie dawno temu tego, jak posługiwać się wykresem. Więc zostajecie w bardzo dobrych rękach. Chciałbym, żebyście poczekali na mój powrót. Życzcie mi powrotu do zdrowia. Być może nawet, słuchajcie, być może nawet będziemy mieli okazję się gdzieś spotkać, czy to w jakichś miejscach w stylu jakiś webinar, może nawet na żywo na kawsach, ale będą to na pewno miejsca czy przestrzenie, które nie będą we mnie wywoływać tych bodźców, które mogą mieć wpływ na moje zawroty głowy, czyli nie będą <clears throat> związane bezpośrednio z analizą techniczną, z handlem na rynkach i z tego typu sprawami. Więc jeśli zobaczycie mnie nawet gdzieś w reklamie, czy w jakimś takim miejscu, które nie jest bezpośrednio związane z analizą techniczną, to nie dziwcie się, może się tak wydarzyć. Zresztą pewnie już widzieliście jakieś reklamy TradeWars, <clears throat> bo były takie nagrania. A ja teraz pełne skupienie na walce o swoje zdrowie. Chcę wyzdrowieć, chcę wrócić do Was jak najszybciej. Tego mi życzcie, ja sobie również tego życzę i mam nadzieję, że spotkamy się najszybciej, jak to będzie możliwe. Trzymajcie się. Cześć.